Ale jak na najebanego to wcale nie wygląda tak źle. Całkiem dobrze. Podobnież, jak człowiek jest pijany, to jest sobą. Dlatego nigdy nie jestem sobą, bo by ludzie to wykorzystywali. Byłbym za dobry. Ale od czasu do czasu mogę się napić. I poczuć się sobą. Ale mam duże źrenice, ja bym coś brał. Ale nie brałem. Przynajmniej dzisiaj. Porobiony Wawrzyniak? To spoko Wawrzyniak. W każdym razie piszecie mi, że mam czternaście kilo niedowagi. Ludzie, ja ważę sześćdziesiąt sześć kilo na metr osiemdziesiąt i pół wzrostu. Chociaż nie, mam metr osiemdziesiąt jeden i pół, bo się mierzyłem ostatnio. Myślałem, że mam metr osiemdziesiąt i pół, ale mam metr osiemdziesiąt jeden i pół. Mam czternaście kilo niedowagi. A wy mi kurwa piszecie, że jestem gruby. Ja gruby. Ja gruby. Oj, nieładnie. Obrazimy się na siebie. Wasze zdrowie.